Rzucamy dwa razy symetryczną sześcienną kostką do gry. To od razu zapisujemy moc zbioru omega, czyli to będzie 6 możliwości. Więc jak będzie 6 możliwości, dwa razy rzucamy, więc 6 razy 6 tych możliwości jest 36. Mamy obliczyć prawdopodobieństwo, że suma oczek będzie 4, 5 lub 6. Najłatwiej to będzie zrobić po prostu tabelką. Więc tak, kiedy suma oczek będzie 4, to ja może jakoś to podkreślę, żeby się to nie mieszało. 4, no to 2 plus 2, 1 plus 3, 3 plus 1. 4 plus 0 nie mamy, więc to są wszystkie możliwości. Teraz pytanie o piątkę. To będzie tak, 2 plus 3, 3 plus 2, 1, 4 i 4, 1. Więcej możliwości już nie mamy. 4, 2, no to już jest 6. Więc lecimy dalej. Teraz będą szóstki. Więc będzie tak, 5 plus 1, 1 plus 5, 4 plus 2, no to też jest 6. 2 plus 4 to też jest 6. No i jeszcze 3 plus 3. Więc to są wszystkie możliwości. Ile tych możliwości jest? 3, 4, 5. 3, 4, 5, czyli to będzie 7 plus 5. Więc moc zbioru A to będzie 3 plus 4 plus 5. Więc tych możliwości jest 12. Więc prawdopodobieństwo to jest 12 przez 36. A to też inaczej jest 1 trzecia.